Cześć, tu Wiedźma od Gratów. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na spotkanie z Oplem Monterey, który jest jeszcze bardziej Isuzu Trooperem niż przeciętny Montek. Ten egzemplarz pochodzi z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego. Jest troszeczkę A, a troszeczkę B. Jest z silnikiem trzy jeden Turbo Diesel na trzycalowym lifcie, a z wyposażenia zaskakująco bogaty, choć jednocześnie dość prosty. Zapraszam! Miałeś już Galopera, <clears throat> miałeś już Fronterę. Skąd pomysł na Montereya?
To był e, pierwszy pomysł na terenówkę. E, niestety ze względu na wiek miałem duże zwyżki do O C, zwłaszcza za rozmiar silnika, i padł pomysł, żeby kupić najpierw Fronterę, potem tego Galopera, e, chociaż od samego początku chciałem Montereya.
Mm. Aha, czyli ten Monterey to jednak był ten twój, e, ówczesny dream car po prostu na tamten moment.
Cały czas. Tak. Olbrzymie auto, z, bardzo pakowne, z dużymi zdolnościami terenowymi, które można się wpakować i pojechać gdzieś w dzicze.
Powiedz, e, takie uczucie, kiedy przesiadłeś się ze swoich poprzednich aut na, na Montka, to co cię zaskoczyło?
Mm, jego traktorowatość. Galoper był może też traktorem, ale tam e, były bardzo ciężkie modyfikacje offroadowe, bardzo duży lift, duże koło, e, rozkręcona pompa, e, no i samochód z przygodami. E, Tutaj natomiast no, jest to auto, które maksymalnie pojedzie gdzieś jakieś sto dziesięć, ale nie czuję żadnego wysiłku z tego tytułu. E, Nieważne, czy jedziesz sześćdziesiąt czy sto dziesięć, on cały czas pracuje tak samo e, i to trochę zaskakuje, a mimo to w mieście potrafi być w miarę dynamiczny i nie odstawać od reszty zwykłych plaskaczy.
Użytkowników takich, tak.
Tak. Bardzo dużo właścicieli innych terenówek wymienia sobie wnętrza, tutaj nie ma takiej potrzeby ze względu na wygodę foteli, zwłaszcza jak się ma wersję z grzanymi fotelami, tu niestety tego nie ma. Ekstremalnie wręcz wygodny. Eee, można się na przednich, na tylnych fotelach przysłowiowo rozwalić i jechać jak e, pan na włościach, tak, przysłowiowy. Klimatyzacja, radio, które teraz nie działa, e, tak, e, tempomat i naprawdę można jechać.
Tak, to jest.
E, co prawda przez układ kierowniczy dosyć często się negocjuje kierunek jazdy, ale ma to swój urok. Można spokojnie zamieszkać w środku, a w terenie nie odstają. Generalnie Monterey aka Trooper był zaprojektowany jako konkurencja do Land Cruiserów. Z siłą rzeczy musi sobie radzić w terenie. Nie jest zaprojektowany oczywiście do topienia, e, puklamki.
Ale i tak sobie radzisz w, w wodzie jako tako.
Radzi sobie, przejedzie, e, rzeki jakieś nie stanowią problemu, tylko no, nie topmy go po dach. I on wtedy dzielnie będzie sobie jechał, jakieś wyprawy Rumunia, Albania, e, daleka Ukraina nie stanowią dla niego żadnego wyzwania. W tym egzemplarzu został zastosowany lift, prawdopodobnie trzycalowy. Dlaczego prawdopodobnie? Bo został wykonany przez poprzedniego właściciela i dokładnie nie znam jego.
Ale jesteś na tyle zadowolony, że tego nie ruszałeś.
Tak, trzydziestotrzycalowe opony mieszczą się bez problemu, nic nie dobija, nic nie haczy, ładnie to wszystko pracuje. Po remoncie zawieszenia, które ja wykonałem, pracuje też to cicho i całkiem wydajnie. Nie ma jakichś problemów z tym.
Masz też tutaj ten trzy i jedna dziesiąta litra silnik diesla i z tego, co, z tego, co słyszałam, to są dość niezawodne silniki i bardzo sobie ludzie chwalą.
Tak, z turbodoładowaniem. Silniki, silnika nie da się w ogóle zajechać. E, Nieważne, co kto z tym próbuje, tego silnika nie zajedziesz. Dopóki na pompie mu nie spróbujesz zrobić trzystu koni, nic się nie stanie.
A ty nie, nie, nie bawiłeś się w takie rzeczy.
Nie, tu jest seryjna, tak, tu jest seryjnie moc około stu osiemnastu koni mechanicznych i dwieście siedemdziesiąt niutonometrów, z tego co pamiętam, plus reduktor, który zwiększa wtedy nam siłę do około siedmiuset niutonometrów, kosztem tego, że rozpędzi się do maksymalnie trzydziestu kilometrów na godzinę.
Tobie niepotrzebne to jest. No ale umówmy się, w terenówkach nie chodzi o to, żeby po prostu rozwijać rekordowe prędkości, tylko żeby on miał siłę się wdrapać gdzieś, wyciągnąć kogoś innego, tudzież z błota, bądź wygrzebać się z, skądś.
Tak, tak. Silnik jest produkcji Isuzu, czterocylindrowy, e, zastosowany w Montereyach, zastosowany w e, Oplu Campo, czyli pick-upie, zastosowany w kilku też dostawczakach, chociaż nie pamiętam nazewnictwa. Generalnie problemem tego samochodu jest właśnie nazwa i znaczek Opla.
Ja generalnie <laughs> powiem Ci, że spotkałam się z różnymi opiniami. Jedni twierdzą, że okej, ponieważ to jest Isuzu Trooper kolejnej generacji de facto, to jedni mówią, dobra, to jest tylko jakiś rebranding na Europę, po prostu jest to Opel Monterey na Wielką Brytanię, to jest Vauxhall Monterey. A inni mówią, tak, Opel wziął Isuzu i spieprzył to, co było dobre, a zostawił to, co było chujowe. <laughs> Ale z-, ja nie zauważyłam, żeby to były jakieś istotne różnice, oprócz tego, że, że badge.
Jest różnica istotna, e, zależnie od miejsca produkcji. E, ten konkretny egzemplarz został wyprodukowany w Japonii, dlatego elektronika mu jeszcze działa. Natomiast egzemplarze,
Czyli to nie, to nie znaczek, tylko fabryka, z której wyjechał.
tak, tak. Czy tutaj jakiś geniusz go wziął z Japonii i nakleił mu Opla? E, niestety, natomiast e, wiem, że w niemieckiej fabryce stosowano inne kable, e, prawdopodobnie od Mercedesa, bo są biodegradowalne i w którymś momencie elektronika w samochodzie zaczyna po prostu szaleć.
No i to jest właśnie niesamowite, że w momencie, kiedy firmy chciały być ekologiczne, sprawiały, że pewne rzeczy trwały krócej i były mniej wytrzymałe, nie?
Tak, zamiast iść w wytrzymałość i to, żeby jak najdłużej samochód funkcjonował, to nie.
Zbiodegradujmy. A jeżeli już mówimy o biodegradowalności, e,
Tak. Tak. Znaczy samochód redukuje aktywnie wagę, e, dokładniej e, przez problemy z blacharką i rdzę wszędobylską na kabinie.
jak z dostępnością części?
Tragedia.
Tragedia.
E, trzeba szukać, zwłaszcza części blacharskich. E, najbardziej podstawowe elementy są, są dostępne, natomiast bardziej skomplikowane typu już tuleje, e, od chociażby sierżanta, e, czy jakieś elementy silnika, e, trzeba szukać, e, dobierać z innych samochodów, e, bądź ściągać z Ameryki, gdzie są dostępne.
No wiem, Amerykanie w ogóle uwielbiają te samochody. Takie, mam, takie odniosłam wrażenie.
Amerykanie, Australijczycy uwielbiają, generalnie bardzo Islandczycy też. Jest bardzo fajny egzemplarz na Islandii, gdzie facet założył pięćdziesięciopięciocalowe koła, ale na mostach już z patrola. Właściwie to na przednim moście z patrola, dlatego że tutaj e, fan, fan, fani Montereyów uważają, że tylny most jest wytrzymalszy niż patrolowy, ze względu na mniejsze przełożenie, czyli mniejszą ilość zębatek w e, dyferencjale.
Co ci sprawia największą frajdę, jeżeli chodzi o to auto?
A...
Kiedy się nie psuje, wiem.
Tak, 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 dokładnie.
<laughs> Najbardziej się cieszysz, kiedy wstajesz rano, idziesz odpalić to auto, ono odpala i ono jedzie i dojeżdża tam, gdzie miało dojechać.
I on jeździ.
Wiem, a oprócz tego? <laughs>
<laughs> Eee, takie uczucie kontrolowania okolicy. Samochód ze względu na swój rozmiar i lift oraz zastosowane koło na drodze budzi respekt. I inni użytkownicy drodzy, choć nie zawsze, ale inni użytkownicy drogi często się zastanowią, zanim stwierdzą, że jednak mi wymuszą, gdzieś wyjadą albo włączą się do ruchu przede mną. Do tego jednym z fajniejszych feature'ów jest to, że na parkingu pod sklepem go widać z daleka.
A jednocześnie mieści się na jednym miejscu parkingowym, więc
Tak. Bardzo dużo osób jest zaskoczonych to, jak mały jest to samochód, mimo, tak, mimo że wygląda na duży, dla...
że wyglądają duży. Jest w nim też dużo miejsca w środku.
tak, ze względu na bardzo kwadratową budowę kamp- kabiny. Generalnie samochód zakupiłem trzy albo cztery lata temu, chyba cztery lata temu, jak się zaczynała pandemia kowida. Tak, w dwa tysiące dwudziestym roku. Pojeździłem nim trzy cztery miesiące i zaczął stukać wahacz. Więc zamiast oddać to komuś do zrobienia, to stwierdziłem, dobra, to zrobię sobie to sam. Dałem się namówić pewnym osobom, jedna siedzi obok. I żeby zrobić właśnie to, żeby zrobić jakieś tam pierdoły, i zaczęła się gadka, jak już to rozmontowujesz, to jeszcze zróbmy tamto, tamto, sramto. I skończyło się tym, że prosta wymiana sworznia wahacza dolnego z przodu zakończyła się na totalnym remoncie zawieszenia, totalnym remoncie całego układu hamulcowego i dwuipółletnim postojem samochodu na kobyłkach w garażu, który zakończył się tym, że oddałem to wreszcie mechanikowi, który mi auto złożył, wyczyścił i samochód zaczął jeździć w marcu zeszłego roku. Po chwili okazało się, że po tak długim postoju rozwalił się odważnik na wale napędowym, który się rozpadł w trakcie jazdy. Zaliczyłem mojego dzwona tutaj na poligonie. Przyjechałem wyciągać kolegę, niestety kolega mnie uderzył, więc samochód miał, zaliczył kolejny poślizg, potem się okazało, że skrzynia biegów zaczyna szwankować, więc została wymieniona skrzynia biegów, potem się okazało, że to wał jednak szwankował, więc został naprawiony częściowo wał napędowy.
E, niedawno wymieniliśmy hamulce, bo się okazało, że się dostał kamień do jednego hamulca i po prostu zjechał mi całą tarczę. Nie tarczę, tylko zaciski, e, więc też są nowe. Samochód w ciągu tych czterech lat przejechał cztery tysiące kilometrów, z czego większość w czasie pierwszego pół roku.
<laughs> Czego większość między warsztatami.
Tak, na lawecie. Nie, wypożyczam sobie na lawecie, przejechał tylko półtorej kilometra.
No bo i tak jest dzielny, nie?
Tak. Eee, generalnie tak jak miałem z Fronterą, uważam, że Ople są bardzo dzielne. Eee, albo Isuzu. Eee, można się kłócić, co, jaki jest znaczek z przodu. Eee, I one nie wymagają, eee, o, inaczej, wymagają serwisu, ale dojadą do niego samemu. Miałem tylko raz sytuację, gdzie trzeba było go zalawetować i dlatego, że nie miał wszystkich kół, bo miał rozmontowane całe zawieszenie. A, więc go wieźliśmy na cegłach, bo inaczej się go nie dało postawić na lawecie. Dobrze, że zaraz za mechanikiem było ten wysypisko śmieci, to wszyscy myśleli, że wieziemy go na złom. Przy samochodzie bardzo dużo spędziłem, rozkładając, składając go. Dużo krwi też poleciało, kilka oparzeń od palników, kilka bardzo srogich wulgaryzmów na osoby, które go zaprojektowały. Znajdę tego Japońca, który zaprojektował to i każę mu zdejmować przednie wahacze. Górne przednie wahacze, ten kto zaprojektował, to się powinien smażyć w piekle i obracać co pół godziny.
Jeśli podobał Wam się Montek, możecie znaleźć więcej filmów z jego udziałem u konkurencji zajmującej się bardziej offroadowymi tematami. Natomiast jeżeli w ogóle podobało Wam się to, co robię, zostawcie komentarz, zasubskrybujcie kanał i zostańcie ze mną. Cześć!